Witam witam na kanale Audio Czytam Buki. Oto przed Państwem rozdział 23 książki pod tytułem Złote Sidła. Rozdział nosi tytuł Ucieczka Blake'a. Gdziekolwiek jesteście, cokolwiek robicie. Życzę miłego słuchania. Filip spoglądał na szeroką lodową taflę rzeki, kiedy głośny krzyk sili zwrócił jego uwagę w innym kierunku. Wskazywała palcem na olbrzymi cypel skalny, starczący samotnie na równinie, niby jakieś mauzoleum cyklopów. Blake zarechotał grubym śmiechem, patrząc bezczelnym wzrokiem w zarumienioną twarz młodej dziewczyny. – Chcę ci powiedzieć – zwrócił się do Filipa – że już poprzednio była tutaj razem z Bramem, razem z Bramem, który jest takim samym wariatem jak ty. Nie czekając na odpowiedź Filipa, popędził psy naprzód po pochyłości i w kwadrans później sanie sunęły już po zamarzniętej rzece. Filip odetchnął z pewną ulgą. Nie było już zdradliwych zarośli, ani drzew, ani żadnych nierówności gruntu ułatwiających zasadzkę. Jak okiem sięgnąć jedna biała równina olbrzymiego barenu, wśród której nawet sama rzeka zdawała się niknąć. W nocy nie trzeba było lękać się jakiegoś niespodziewanego napadu. Tylko... Tylko zachowanie się Blake'a i jego szyderczy uśmiech niepokoiły nieco Filipa. Czyżby Blake decydował się ryzykować własne życie, byleby tylko wydać go w ręce eskimosów? Sanie sunęło teraz jak strzała po gładkiej lodowej tafli miedzianej rzeki, coraz głębiej na północ. Filip nie spuszczał oka z Blake'a. Po godzinie takiej jazdy doszedł do przekonania, że Blake stopniowo odzyskiwał coraz wyraźniej pewność siebie. Filip wiedział doskonale, że szkoda tracić czas na wypytywanie bandyty, bo, bo przecież Blake mógł zupełnie dowolnie powiedzieć mu prawdę lub skłamać, pozostać nadal lojalnym lub zdradzić go. Kiedy biegli tak jeden obok drugiego, nagle Blake wybuchnął śmiechem. – To zabawne jednak – mówił z nieukrywaną ironią – Zaczynam cię naprawdę kochać, Brand. O mało mnie nie zakatrupiłeś tam w chacie, teraz grozisz mi nieustannie śmiercią, a jednak, a jednak mam dla ciebie dużo sympatii, i szczerze mi cię żal, naprawdę, gdy pomyślę, że jedziesz oto prosto do bramy piekła. Brama stoi otworem na oścież przed tobą. Więc i ty wejdziesz tam razem ze mną. Ja się zupełnie nie liczę, odparł, ale źle zrobiłeś, odrzucając moją propozycję. W zamian za tę dziewczynę dawałem ci życie i bezpieczeństwo, a teraz? Ty sam zginiesz, a ja razem z tobą. Zapewne wyobrażasz sobie, że potrafię utrzymać w karbach cały szczep gmoloków. Otóż mylisz się. Mają oni innych wodzy, w których słuchać muszą, a my zapuściliśmy się już głęboko w ich rejon. Westnął głęboko i dodał po chwili... Odmawiając mi tej dziewczyny, zniszczyłeś najpiękniejsze marzenie mego życia. Jakież to marzenie? Blake krzyknął głośno na psy, potem podjął znowu. Widzisz, tam daleko, daleko na północy mam ładną własną chałupkę. Zbudowana cała z żeber wielorybich i z najlepszego drzewa zebranego z kadłubów okrętów, co się tam rozbiły. Otóż myślałem, że tam w tej chałupce ona będzie razem ze mną. Czyż można wymarzyć sobie coś lepszego? I ty właśnie zburzyłeś wszystkie moje marzenia! skoro już tak otwarcie mówisz ze mną, bądź szczery do końca i powiedz mi wszystko. Co się dzieje właściwie z jej ojcem? Co z jego towarzyszami? Blake przestał się śmiać. Ojciec jej i cały, odpowiedział. Wiesz przecież o tym, że te pogańskie psy, kogmoloki szczególną uczcią otaczają teściów. Każdy teść to dla nich niby Bożek chodzący na dwóch nogach, święty symbol rodziny. Skoro tedy kogmoloki przekonali się, że mam zamiar wziąć tę młodą dziewczynę za żonę, otoczyli jej ojca opieką, nie czyniąc mu żadnej krzywdy. Toteż on żyje sobie spokojnie i bezpiecznie w swej chacie. Co do jego towarzyszy, muszą jednak się uprzedzić, że sprawa przedstawia się znacznie gorzej. Wszyscy zginęli. Ale na miłość Boga, Brand zastanów się tylko, w jaką kabałę wpadniesz ty sam i ona razem z tobą. Skoro mnie zabijesz, oni załatwią się z tobą po swojemu. Cóż się stanie z tą dziewczyną? Kto ją weźmie? Eskimosi nie lubią białych kobiet, więc zapewne dostanie się ona w ręce owego metysa, który żyje wśród nich. Na pewno o nią kłócić się z nim nie będą. To powiedziawszy, klasnął mocno bicza, poganiając psy, które przyspieszyły biegu. Filip nie wątpił zupełnie, że w słowach Blake'a dużo było prawdy. Wyjaśniało one w sposób zupełnie prawdopodobny zarówno wymordowanie towarzysza ojca Sili, jak i darowanie życia temu ostatniemu. Nie mógł tylko nadziwić się, że Blake tak otwarcie to wszystko wyznał. Czyżby był tak zupełnie pewny bezkarności? Czyżby wiedział na pewno, że uda mu się umknąć? W ciągu następnych godzin Blake nie pisnął już ani słówka. Widocznie uważał, że już powiedział wszystko. Nie próbował nawiązać rozmowy ani też odpowiadać na stawiane mu przez Filipa pytania. Natomiast popędzał psy tak energicznie do biegu, że na pewno przed nadejściem nocy zarówno ludzie, jak i psy musiałyby popadać ze zmęczenia. Coś straszliwego knął w głowie, nie wątpił w to Filip. Dziwnie to się wydawało podejrzanym, że tak mu spieszno było dobić do celu podróży. O godzinie trzeciej po południu mieli już poza sobą około trzydziestu pięciu mil przebytej drogi. Baron był zupełnie pusty i głuchy. Około godziny czwartej po południu z obu brzegów rzeki zaczęły ukazywać się świerki. Początkowo dość rzadko, stopniowo jednak przybywało ich coraz więcej, aż wreszcie zaległy zbitym, ciemnym murem oba brzegi. Philip zwracał szczególną uwagę, by sanki jechały samym środkiem rzeki, której zmarznięte szerokie koryto stanowią najlepsze zabezpieczenie przeciw wszelakiej zasadzce. Normalnie jeden brzeg oddalony był od drugiego na 200 yardów, miejscami nawet znacznie więcej. Z tej odległości można się było obawiać kulki ze strzelby, a w tym wypadku, czy kula trafiłaby czy nie, Blake zginąć musi. Kiedy ziemię zaczął zaścielać szary zmrok, Filip poczuł ogarniające go znużenie. Nogi poczęły mu odmawiać posłuszeństwa. Silia siedziała skulona nieruchomo na saniach. Skurcz owładnął wszystkie jej członki, a na jej twarzy zmęczenie i fizyczne przygnębienie wyżłobiło głębokie rysy. Psy, które przez cały czas biegły niewyprzęgane, dyszały ciężko ze zmęczenia. Jeden Blake zdawał się wciąż niezmordowany. Około godziny szóstej wyjechali znów na równinę, na której tylko tu i ówdzie rosły pojedynczo świerki. Wedle obliczeń Filipa musieli od rana aż do tego czasu przebyć przynajmniej pięćdziesiąt mil. Na rozkaz Filipa zatrzymali się na samym środku rzeki. Filip przede wszystkim skrępował znów prawą rękę i obie nogi bandyty, po czym ustawił Blake'a pod małym wzgórzem ze zmarzniętego śniegu, w odległości dziesięciu do dwudziestu kroków od Sań. Blake pogodził się z losem na pozór najzupełnie obojętny na wszystko. Podczas kiedy Silia spacerowała szybko po lodzie, by wyprostować i zagrzać zziębnięte członki, Filip pobiegł na brzeg rzeki, gdzie rosło kilka powykrzywianych świerków i nazbierał tam garść suchych gałęzi. Wrócił z nimi do sanek i rozpalił opodal ognisko, starając się, by było jak najmniej widoczne. W ciągu dziesięciu minut jedzenie było gotowe. Filip natychmiast zagasił ognisko przydeptując żarnogami. Następnie rozdzielił między psy żywność, wydobył skóry niedźwiedzie i urządził z nich wygodne, miękkie posłanie dla siebie i dla sili. Tymczasem zapadła noc, tak ciemna, że zaledwie można było dojrzeć ciemną sylwetkę Blake'a rysującą się na śniegu. Nie rozstając się z nabitym rewolwerem, Philip przygarnął silię w swe ramiona, oparła mu ów głowę na piersi, obejmując go ramieniem. Zanurzył usta w jej złociste, rozpalcione włosy, nie spuszczając jednak z oczu Blake'a. Nastała zupełna cisza przerwana tylko dyszeniem zjawanych psów. Stopniowo na czarnym sklepieniu niebies zaczęły zjawiać się gwiazdy, rozjaśniły się ciemności od zimnego, migotliwego blasku gwiazd. Filip widział przed sobą oczy blejka jarzące się niby dwie pochodnie. Z lewej i prawej strony rysowały się wyraźnie oba brzegi. Można było na odległość dwustu jardów dojrzeć dobrze wszelki ruch każdego człowieka, który próbowałby się zbliżyć. Po pewnym czasie Filip zauważył, że Blake opuścił głowę nisko na piersi i oddychał równo i głęboko. Musiał widocznie zasnąć. Silia, przytulona do Filipa niby małe ptaszę zasnęła od razu. On jeden tylko czuwał, bacząc na wszystko. Psy nawet spały, rozciągnięte na śniegu, niby martwe. Upłynęła godzina. Blake nie ruszał się zupełnie nigdzie nie można było dojrzeć nic podejrzanego. Gwiazdy coraz bardziej rozjaśniały noc. Filip wciąż trzymał w ręku nabity rewolwer, którego stal śniła w blasku gwiazd. Gdyby Blake przypadkiem otworzył oczy, od razu zauważyłby błyszczącą lufę. Ale ale stopniowo i Filipa poczęła ogarniać senność, z którą na próżno starał się rozpaczliwie zmagać, podobnie jak owej pamiętnej nocy, kiedy wpadł w ręce brama, tak i obecnie uległ w końcu zmęczeniu i niezmożonej potrzebie snu. Oczy mu się same zamykały i z coraz większym wysiłkiem musiał je otwierać. Projektował sobie, że nie będą spać dłużej jak trzy godziny. Minęły już pełne dwie godziny, kiedy Filip całym wysiłkiem woli otworzył przymknięte powieki. Spojrzał na Blake'a. Bandyta nie ruszał się z miejsca. Głowa zwisała mu na piersi. Wówczas znużenie wzięło górę nad silną wolą Filipa. Zasnął. Ale nawet we śnie jakiś podświadomy instynkt przypominał mu ustawicznie o grożącym niebezpieczeństwie. Wołał na niego, aby się obudził, zabraniał mu spać. I ten głos wewnętrzny wreszcie zwyciężył. Otworzył pomału ciężkie, senne powieki. W pierwszej chwili odczuł ogromne zadowolenie, że udało mu się zwalczyć sen. Potem skierował spojrzenie ku Blakeowi. Mały wzgórek śnieżny stał na swoim miejscu. Gwiazdy świeciły jasno, cisza była niezmierzona. Ale Blake? Gdzie się podział Blake? Ścisnęło się serce filipa. Blake zniknął!